Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy afirmacje faktycznie działają i co jest tego dowodem. Afirmacje działają i tu posłużę się przykładem z cytryną. Jeżeli możesz, usiądź sobie wygodnie, zamknij oczy, weź parę głębokich oddechów i podążaj za moim głosem oraz obserwuj reakcję swojego organizmu na poszczególne słowa. Wyobraź sobie, że wchodzisz do kuchni. Może to być twoja kuchnia lub kuchnia znajomego. Wyobraź sobie kolor szafek oraz blat kuchenny, okna i inne przyrządy, które są tam w kuchni. Jaki kolor ma twój blat kuchenny? Kiedy wyobraziłeś sobie ten blat, to teraz wyobraź sobie, że na tym blacie leży żółta, duża, aromatyczna cytryna. Podchodzisz do blatu, bierzesz tą cytrynę do ręki, wąchasz ją, czujesz jej zapach, czujesz jej aromat. Naprawdę bardzo ładnie pachnie. Jest taka jędrna i dojrzała. Następnie weź nóż i przekrój na pół tą cytrynę. Kiedy ją kroisz, sok z cytryny wypływa na deskę, cieknie po nożu, a nawet trochę pryska. Cytryna jest bardzo mięsista. Miąższ robi się miękki i zaczyna wypuszczać więcej soczystego soku. Czujesz ten kwaśny smak? Widzisz taki żółty, mętny sok. Cytryna ma w sobie pestki, wyobraź sobie też te pestki. Teraz bierzesz połówkę cytryny i wgryzasz się w nią zębami, a sok cieknie ci po ustach. Drugą połówkę wciskasz z całej siły do szklanki. Sok cieknie po szklance. W szklance jest coraz więcej soku, razem z tym miąższem. Bierzesz potem szklankę i jednym dużym łykiem wypijasz cały wyciśnięty sok ze szklanki. Czujesz ten aromat i kwaśny smak? Czujesz, jak leci ci ślinka? I jakie są twoje odczucia? Jak smakowała ci ta wyobrażona cytryna? Większość ludzi pod wpływem tej wyobrażonej cytryny po prostu wytworzyło w buzi więcej śliny. Czuło ten kwaśny smak, a nawet gorzkie pestki.
I tak właśnie można wpłynąć na nasz mózg i nasze ciało. Mimo że nasz mózg nie widział tej cytryny, nie poczuł jej smaku na żywo, ale wystarczy, że sobie go wyobraził i już ślinianki w naszej buzi zaczęły działać i produkować więcej śliny. Dzieje się tak dlatego, że nasz mózg nie odróżnia tego, co wyobrażone, od tego, co rzeczywiste. Dlatego afirmacje i wyobrażenie sobie jakiejś rzeczy pozytywnej wpływają na nasz mózg pozytywnie,
Wpływają też pozytywnie na nasze ciało.
Lub negatywnie, ale o tym jeszcze będziemy mówić. A teraz daj znać, jak tam Twoje wrażenia pod wpływem tego przykładu.